Witajcie kochani, witam Was bardzo serdecznie na kanale Podpowiedzi z Tarota. Dziękuję Wam bardzo za lajki, subskrypcje, komentarze, bo one bardzo wspierają kanał, pozwalają go rozwijać i robić dla Was rozkłady kart. Także kochani, jeżeli tutaj zaglądacie, to proszę subskrybujcie. <clears throat> A dzisiaj zapraszam Was na rozkład. Czy on do Ciebie wróci? Czy ona do Ciebie wróci? Zapytajmy kart, co w tej chwili o Tobie myśli, co czuje i w związku z tym, co planuje. Zobaczmy. Co myśli, co czuje, co planuje. Co myśli, co czuje, co planuje. Co myśli? Co myśli? Mhm. Co czuje? Co czuje? Co czuje? I co planuje? Co planuje? Mhm. No, bardzo fajnie to wygląda. Mamy trójkę buław w energii ogólnej rozkładu, czyli kartę, która mówi o gotowości do powrotu. Widać, że osoba jest zdeterminowana, zdecydowana, no i tylko czeka na odpowiedni moment, na odpowiednią chwilę, <clears throat> kiedy będzie mogła, czy będzie mógł z powrotem spróbować Ciebie przekonać do siebie. Tutaj widać duży ogień, bardzo ciepłe uczucia i taką dużą gotowość do tego, żeby o Ciebie zawalczyć jeszcze raz. Zobaczmy, co mówią karty. Pod spodem jeszcze tutaj mamy piątkę pentakli, czyli widać, że osoba jest, no, czuje się bardzo samotna bez Ciebie. Piątka pentakli to jest uczucie takiego braku yy, i no, takie właśnie poczucie dużej samotności i poszukiwanie wyjścia z, z, z tego kryzysu emocjonalnego. Widać, że osoba jeszcze jest w takiej energii szukania nowych możliwości. Jeszcze nie widzi, nie czuje tego, że to jest ten moment, tak? Właśnie tu jest ta karta, która mówi o tym, że czeka na ten najlepszy moment, odpowiedni moment, kiedy będzie mogła, czy mógł, no, spróbować, spróbować wrócić do Ciebie.
Zobaczmy, co karty pokazują. Mamy dziesiątkę pentakli, więc o czym myśli ta osoba? No, chciałaby bardzo takiego wspólnego życia i mm, fajnego wspólnego spędzania, spędzania czasu. Dziesiątka pentakli to jest taka karta dobrobytu, dobro, y, takiego dobrostanu, mm, takie, taka energii właśnie, taka energia cieszenia się życiem, ale właśnie w relacji z drugą osobą. Jest to karta stabilizacji właśnie w energii wspólnego życia i takiego dużego spełnienia w, w, w tej relacji. No, może ta osoba myśleć o jakimś inwestycjach takich materialnych związanych właśnie z zabezpieczaniem tej waszej relacji. Może będzie chciała ci zaproponować wspólne zamieszkanie, może wynajem mieszkania albo właśnie inwestycje związane z mieszkaniem, z domem. No, bo to jest taka karta też budowania właśnie <clears throat> stabilizacji materialnej i takiego bezpieczeństwa materialnego. Często właśnie związana jest z takimi inwestycjami w nieruchomości. Jest tutaj widać wyraźnie, że ta osoba ma do ciebie bardzo duże zaufanie i też chciałaby bardzo takiej relacji długoterminowej. Tutaj chodzi o taki zbudowanie takiego mocnego, długo, długotrwałego fundamentu i na tej, na tej bazie dopiero budowania <clears throat> takiej relacji prawdziwej. No, szuka takich rozwiązań, chciałaby Ci zaproponować coś, co właśnie byłoby takie trwałe i właśnie długoterminowe. W tej energii mamy tak, taką symbiozę fajną, dogadywanie się dwójki osób ze sobą i no, taki ład rodzinny, harmonia i takie plany długoterminowe realizowane w, tak, w zgodzie i, i właśnie z, w takim poczuciu właśnie wspólnoty. Obok mamy kartę gwiazdy, czyli kartę, po pierwsze kartę przeznaczenia, więc w, w takich kategoriach ta osoba o tobie myśli i dlatego pewnie trudno jej się pogodzić z tym, że w tej chwili nie jesteście razem, bo ona jest przekonana, czy on jest przekonany o tym, że wy po prostu jesteście sobie przeznaczeni. Karta gwiazdy to jest też karta szczęścia, spełnienia marzeń, więc tutaj w takich energiach też ta osoba Ciebie postrzega.
No, jesteś tak jakby dla niej gwiazdką z nieba, tak? No jest tutaj energia, widać dużą, dużą, dużą determinację o tej, u tej osoby, dużą, takie, dużą motywację do tego, żeby no, o, zawalczyć z powrotem o ten związek. Widać, że ma takie dużą, dużą nadzieję też na to, że, że te starania przyniosą pozytywne działanie, bo jest to też karta nowego początku i takiej dużej też wdzięczności za to, że, że ciebie w swoim życiu ma, że, że los was ze sobą zetknął i no, ona uważa, że po prostu jesteście sobie przeznaczeni. Jest to karta takiego głębokiego uczucia opartego na, na przyjaźni i <clears throat> czasami właśnie jest to też karta trudnej przeszłości, więc widać, że te wasze drogi gdzieś tam się rozeszły, nie bez powodu, ale ta osoba ma po prostu takie poczucie, że, że no, musicie być razem, tak? Tutaj widać, że <clears throat> ona nie odpuści, będzie o ciebie walczyła. Jest obok siódemka kielichów, więc widać właśnie tutaj ten chaos w głowie i takie zagubienie tej osoby, tak, takie rozchwianie emocjonalne. Ona się nie może pogodzić z tym, że nie jesteście razem. <clears throat> Tu są te kielichy różnych możliwości. Kielichy to są emocje, tak? To są uczucia i tutaj właśnie ta osoba tak jakby miała taki chaos w swojej głowie. No, zastanawia się, jak to w ogóle się stało, że, że, że nie jesteście razem i szuka tych możliwości wyjścia, tak? Różne uczucia jej towarzyszą w związku z tym, ale jest przekonana o tym, że znajdzie wyjście z tej trudnej sytuacji i że rzeczywiście dopnie swego i będziecie razem. No jest to karta też takiej wierności i miłości małżeńskiej. Ona w tych energiach postrzega waszą relację. No i też patrzy właśnie długoterminowo na, na tą waszą relację, tak? Tutaj widać, że jest mm, wybór z serca, tak? Bo tu, wszędzie, tu są kielichy, więc ona postrzega tą waszą relację poprzez właśnie swoje emocje, poprzez to, co y, jej serce podpowiada. Nie ma tu żadnego wyrachowania, żadne, żadnych takich y, y, roz, y, no, takiego rozstrzygania poprzez rozum, tylko wszystko właśnie płynie prosto z serca.
No i widać, że zastanawia się nad możliwością, no szuka jakiegoś wyjścia z sytuacji, żeby po prostu udało jej się z powrotem Ciebie przyciągnąć do siebie. Zobaczmy, co jest w sercu. W sercu mamy Króla Pentakli w samym środku serca. Może to jest Twoja energia. Król Pentakli to jest trygon Ziemi, byk, panna, koziorożec, ale niekoniecznie. Jest, ta karta mówi też właśnie o takim bardzo przyjacielskim stosunku do ciebie tej osoby, tak? Ona czuje, że jesteś jej prawdziwym przyjacielem czy przyjaciółką i poprzez takie emocje postrzega waszą relację. Jest, jeżeli będzie działała w energii Króla Pentakli, bo karta też może o tym mówić, to ona nie odpuści, bo to jest mężczyzna, to jest osoba, która jest bardzo taka stanowcza i łatwo się nie poddaje. Ona zawsze stawia na swoim. No i ma takie duże też poczucie własnej wartości i własnej sprawczości, więc tutaj jest taka duża pewność siebie u tej osoby, tak? W związku z tym on jest, czy ona jest pewna, że w końcu no, przekona cię do siebie i rzeczywiście będziecie tutaj w tej energii, bo tu też właśnie może dlatego, że to jest energia Króla Pentakli, to też to myślenie długoterminowe o relacji jest też w energii Pentakli, tak? Bo Król Pentakli, on ma takie postrzeganie trochę na zasadzie, postrzeganie relacji poprzez pryzmat też trochę materialny, w sensie takim, że on się głównie skupia na tym, żeby rzeczywiście zabezpieczać materialnie swoją rodzinę, swoją relację, siebie też i no, głównie właśnie stawia w swoim życiu na stabilizację materialną i takie życie na wysokim poziomie materialnym, więc pewnie dlatego w sercu właśnie w takiej energii tutaj został, się przedstawił, tak? Widać, że to jest osoba bardzo zaradna, łatwo się nie zraża przeszkodami, zawsze planuje i, no, i się trzyma tych swoich planów i działa. To jest karta takiego prawdziwego przyjaciela, a może to być właśnie karta takiego partnera w związku długoterminowym. Mamy energię, z jednej strony energię Wielkich Arkan siły, tak? Tutaj mamy te dwie energie Wielkich Arkan i one obie mówią o bardzo dużym przyciąganiu <clears throat> dwójki osób do siebie. Obok jest ósemka mieczy, więc widać, że tutaj ta osoba się bije ze swoimi myślami, tak? I no, ma jakieś obawy, że w sercu, tak, że, że mimo, że jest tak pewna siebie i tutaj takie plany długoterminowe w odnośnie waszej relacji już snuje, to jednak karta pokazuje, że te lęki u tej osoby są, tak, że ona się obawia, że ty możesz jednak y, powiedzieć nie, że może nie będziesz chciała, no jakiś powód tego waszego rozstania był. I te lęki tą osobę trochę blokują, stąd takie, taka energia wahania i no, szukania tej najlepszej drogi wyjścia, tak? I, i, i takie bicie się z własnymi emocjami, uczuciami, ale też widać, że z jakimiś lękami. No, szuka ta osoba najlepszej wy, wy, najlepszego wyjścia z tej sytuacji, w której w tej chwili się znajdujecie. I no, na pewno, na pewno będzie próbowała zawalczyć, bo tutaj widać dużą determinację. Karta siły też o tym mówi. To jest taka bardzo duża, bardzo duże przeciąganie dwójki osób do siebie, ale widać, że ta osoba też jest w sercu, ma tą moc osobistą, tak? I tą pewność, że, że tym razem Wam się uda, że tym razem ona zrobi wszystko, żeby jednak te Wasze drogi się nie rozeszły kolejny raz, tak? I jest bardzo przekonana do, do tych swoich racji. Po prostu ona nie postanowiła nie poddawać się smutkowi, tylko, tylko działać, tak? Wierzy w to, że, że to się powiedzie. Tutaj karta mówi o takiej działaniu w energii cierpliwości, łagodności, takiego spokoju, no ale właśnie zawalczenia o to, co tej osobie, na czym tej osobie bardzo zależy. Jest to karta takiej potrzeby równowagi w życiu, tak? I tej nieskończoności, tu jest ten symbol nieskończoności, czyli znowu ta, takie postrzeganie długoterminowe tej waszej relacji. No i właśnie widać, że bez ciebie ta równowaga w życiu, y, y, życiowa tej osoby no jest zakłócona. Ona po prostu y, no, czuje się bardzo, bardzo właśnie samotna, co pokazuje tutaj ta karta. Bardzo, bardzo samotna bez ciebie i po prostu musi, żeby, żeby jej życie wróciło na właściwe tory i żeby mogła tak szczerze poczuć, że znowu jest szczęśliwa, no to ona właśnie potrzebuje ciebie, tak, do, w swoim życiu. Widać, że to jest karta takiej olbrzymiej więzi emocjonalnej i też karta ognia i tego dużego przyciągania i takiego po prostu mm, też takiej radości życia, ale właśnie dzielonej z partnerem. I tutaj ta energia właśnie pojawiła się tak pod tą kartą wspólnego życia dwójki osób ze sobą. Także widać, że te, rzeczywiście ta osoba bardzo chciałaby wrócić do Twojego życia, bardzo by chciała, żebyście znowu byli razem i żeby te Wasze drogi się znowu zeszły. Tak? Tutaj jest rycerz pentakli, Jeszcze pod spodem, czyli widać, że ta osoba działa w tej energii materii. No ona po prostu ma taki charakter, tak? Ona jest bardzo taka zaradna życiowo i ona cały czas przez pryzmat bardziej materii myśli o tej waszej relacji i widać, że tutaj już ma ułożony plan na przyszłość, tak? Jak mnóstwo możliwości do wykorzystania i chce działać, tak? Jest gotowa na to, żeby podjąć działania. No też właśnie w takiej energii dużej ostrożności, cierpliwości, ta karta to mocy tutaj, siły to potwierdza i takiej dużej determinacji, że będzie po prostu do skutku no, walczyć o ciebie, tak? Bo po prostu w tej chwili ona czuje, że no, doszliście do takiego kresu tej waszej relacji, no coś się stało i ona chce zostawić za sobą to, co, co niekorzystne, tak? Dziesiątka mieczy o tym mówi, ale patrzy w przyszłość w bardzo pozytywnym świetle, tak? Tu jest to słońce, to światło, ta nadzieja i ta, taka, taki duży optymizm, który też tutaj jest w, w tej karcie właśnie tej nadziei, karcie gwiazdy. Więc takie tutaj emocje tej osobie towarzyszą. To jest karta, która mówi, że wszystko co najgorsze jest już za wami, no teraz może być tylko lepiej, tak? Dlatego ona chce tutaj zostawić te, te lęki, te złe myśli, które tutaj jeszcze może ją blokują. Jednak widać, że ona to wszystko chce za sobą zostawić i po prostu zawalczyć o tą relację, tak? Tutaj jest gotowość bardzo duża, ten ogień płonie i ona czeka na odpowiednią chwilę, żeby się do ciebie z powrotem zbliżyć. Pod spodem mamy jeszcze dziesiątkę kielichów, czyli no, taką już kartę y, szczęścia w relacji właśnie z drugą osobą, ale są tutaj wszystkie emocje takie, które powinny temu towarzyszyć, czyli jeszcze no, głęboko w, ona w sobie ma y, wszystkie te, y, tą miłość i, i tą radość z bycia razem, i przyjaźń, i, i, i y, akceptację y, pełną, tak, i, i takie oddanie drugiej osobie, lojalność, no wszystkie takie po prostu ce-, emocje, które powinny towarzyszyć długoterminowej relacji dwójki osób w takim szczęściu, tak, i takim, takiej energii duż-, dobrego porozumienia się dwójki osób. Także widać, że rzeczywiście te energie tutaj są bardzo optymistyczne, jeżeli chodzi o postrzeganie tej waszej relacji. No i co mamy w planach? Mamy dwójkę kielichów, czyli ta osoba po prostu mm, zamierza, no, myśli o, tych, o tym waszym pojednaniu, tak, cały czas. Tutaj planuje to spotkanie i to może przeprosiny, może zaręczyny. Tutaj to jest taka karta budowania dobrej relacji i też taka energia budowania tej relacji w aspekcie partnerstwa, dania sobie kolejnej szansy. No, naprawdę widać, że tutaj jest duże zaangażowanie jeszcze i emocjonalne, i takie planowanie tej osoby. Jest też to karta kompromisu, więc widać, że tu może coś trzeba jeszcze dotrzeć, tak, dograć, dogadać się, coś sobie jeszcze wyjaśnić. No ale mamy obok tą energię umiarkowania kolejne wielkie arkana i karta uleczania, tak? Umiarkowanie to jest karta uleczania relacji, uleczania swojego życia i widać, że no, ta osoba naprawdę planuje działać i w takiej energii cierpliwości szukać dobrego rozwiązania i no, sposobu na to, żebyście ze sobą znowu byli, tak? Ma mm, takie, mm, taką potrzebę bardzo właśnie odnowienia tej relacji i, i zbudowa- odbudowania jej może właśnie w harmonii, w takim właśnie w harmonii i, i w takim trochę już dystansie do tego, co było, tak? Bo to jest też karta odpuszczenia, odpuszczenia tego, co było niekorzystne, to tego, co Was tutaj podzieliło, a skupienia się już na przyszłości, tak? I na, na po prostu wspólnym cieszeniem się życiem. Karta dziewiątki Pentakli mówi, że no, taka strefa materialna wasza jest bardzo w dobrym, bardzo dobrym stanie, tak? Że jesteście zabezpieczeni, czy ta osoba jest w stanie zabezpieczać was finansowo i możecie po prostu w tej chwili już cieszyć się z owoców pracy i korzystać z życia, tak? W tej energii po prostu cieszenia się i wykorzysta- wykorzystywania różnych możliwości właśnie po to, żeby no, tą waszą relację, żeby cieszyć się z niej po prostu, tak? I ta osoba jest gotowa na to, żeby właśnie jeszcze, jeszcze więcej swojej pracy też włożyć w to i zaangażowania w tą waszą relację, żeby po prostu rzeczywiście wszystko się wam ułożyło w takiej dużej harmonii i no, takim poczuciu, że że udało wam się zbudować coś, co rzeczywiście obojgu wam służy, tak? Widać, że tutaj jest gotowość bardzo duża tej osoby na to, żeby rzeczywiście działać i walczyć o tą waszą relację i właśnie dopasowy-, no, popracować nad dopasowywaniem się, tak? Bo tutaj ta karta mówi, że ta osoba jest świadoma tego, że No, o relację trzeba walczyć i trzeba y, dbać o nią przez y, całe życie, tak? Że na każdym etapie y, relacja się zmienia, bo, bo my się zmieniamy i po prostu na każdym etapie życia ta relacja może wymagać, y, y, może potrzebować inny, in, innych, y, innego zaangażowania z każdej ze stron, tak? I tutaj po prostu no, ta, ta osoba jest świadoma tego, że, że rozwój relacji nie ma końca i tutaj po prostu y, y, trzeba cały czas o tą relację dbać, żeby dawała, żeby, nie, żeby ona dawała satysfakcję obojgu partnerom, tak? Także tutaj jest duża świadomość u tej osoby i bardzo, bardzo olbrzymie przyciąganie widać i no, je, myśli ta osoba w energiach takich długoterminowych o tej waszej relacji. No i przede wszystkim ta karta pojednania, przeprosin i takiego już wspólnego kroczenia przez życie, połączenia swoich sił i energii. I po prostu, czy to będą zaręczyny, czy to będą na początek przeprosiny, w każdym razie widać, że ten nowy start, ten może to jest ta druga szansa, tak, bo to też jest karta dania sobie drugiej, drugiej szansy. Widać, że osobie bardzo na tobie zależy i na pewno, karty mówią, że na pewno będzie chciała do ciebie wrócić, chce do ciebie wrócić i czeka tylko na odpowiedni moment, żeby po prostu spróbować, żebyście mogli znowu spróbować no, wspólnej, wspólnej drogi i dać sobie kolejną szansę. Dziękuję, kochani, bardzo, że jesteście ze mną na kanale Podpowiedzi z Tarota. Zaznaczam, że czytania są ogólne, nie muszą rezonować z każdym. Na czytania prywatne zapraszam poprzez kontakt mailowy. Piszcie do mnie pytania swoje. Ja robię dla Was rozkłady prywatne i wysyłam w formie filmiku na Waszego maila. Dzisiaj wysyłam Wam mnóstwo pozytywnej energii. Bądźcie szczęśliwi.